S R M Mirage kosztuje około stu osiemdziesięciu złotych. Wizualnie mnie zachwycił, ale ma jedną zaletę, która paradoksalnie zmieniła się w wadę. Zaraz wam o niej opowiem. Cześć! Dzisiaj na tapetę bierzemy nóż, który ostatnio bardzo mnie zainteresował, czyli S R M Mirage. Nóż występuje w dwóch wariantach kolorystycznych. Jedna wersja ze stalową głownią i czarną rękojeścią oraz wersja, którą dzisiaj pokazuję, czyli czarna głownia i żółta rękojeść. I muszę od razu powiedzieć, wizualnie ten nóż bardzo mi się spodobał. Bryła i kolorystyka naprawdę robią robotę. Całkowita długość to dwieście dwanaście milimetrów, z czego dziewięćdziesiąt dwa przypada na głownię o grubości trzech milimetrów. Typ ostrza drop point, stal czternaście C dwadzieścia osiem N, blokada crossbar lock, stalowe łożyska kulkowe, clips deep carry, waga sto dziewięć gram. Pierwsze wrażenia. Na plus na pewno. Blokada, którą bardzo lubię, stal czternaście C dwadzieścia osiem N. Paradoksalnie, chociaż nie jestem fanem, to moim zdaniem jest stal stworzona właśnie do noży E D C. Konstrukcja linerów, czyli linery z jednego kawałka metalu połączonego na plecach. Jest też drugi jimping, który pozwala na bardziej precyzyjny chwyt. I to naprawdę uczciwa propozycja w tym przedziale cenowym. Wcześniej wspomniałem o jednej z zalet, która paradoksalnie przemienia się w wadę i teraz właśnie przejdźmy do wad. Pierwsza sprawa to ostre krawędzie rękojeści. G dziesięć ma strukturę poprawiającą chwyt, ale w miejscach zeszlifowania krawędzie są po prostu za ostre. Druga rzecz to element łączący linery na plecach. Na końcówkach jest dosyć agresywny i przy dłuższym użytkowaniu może to przeszkadzać. Dla odmiany jimpingi są zbyt łagodne i nie kleją palca tak jak powinny. Są to małe rzeczy, łatwe do poprawienia i szkoda, że producent tego nie dopracował. Jakość wykonania. Pod względem jakości centra w punkt, brak luzu, dobre spasowanie, akcja płynna i przyjemna. Clip deep carry nie przeszkadza, trzyma dobrze, nie jest ani za luźny, ani zbyt sztywny. Jest właśnie taki, jaki powinien być. S R M zaserwowało nam nóż nieidealny, niewolny od wad, nóż, w którym kilka rzeczy zrobiłbym inaczej, ale całościowo uważam, że ten nóż się broni i bardzo podoba mi się kierunek, w którym ta marka zmierza. W segmencie noży do dwustu do dwustu pięćdziesięciu złotych bardzo często te noże wyglądają bardzo podobnie. S R M ma swój własny styl i o-, gdybym zobaczył ten nóż i poznał jego cenę, to bez patrzenia na logo stwierdziłbym, że to najprawdopodobniej produkt właśnie S R M. Po prostu mamy tutaj coś innego i to działa moim zdaniem na duży plus. Czy poleciłbym ten nóż? Nóż E D C ma to do siebie, że powinien się nam po prostu podobać. Jeżeli szukasz noża w tym przedziale cenowym, który wygląda troszkę inaczej niż większość noży i akceptujesz niedociągnięcia, o których wcześniej wspomniałem, no i przede wszystkim podoba Ci się ten design, to myślę, że S R M Mirage jest dla Ciebie naprawdę fajnym wyborem.
Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zapraszam Cię do subskrypcji. Filmy tutaj pojawiają się regularnie. W weekendy są to testy terenowe z lasu. W tygodniu pojawiają się właśnie zazwyczaj filmy poświęcone tematom E D C, a subskrypcje pomagają w dalszym rozwoju tego kanału. Jeśli natomiast jest jakiś nóż, który chciałbyś tutaj zobaczyć, bądź Twoim zdaniem jest na tyle interesujący, żeby przyjrzeć się mu bliżej, daj znać w komentarzach. Mały spoiler! W ten weekend na kanale pojawi się nóż, który jest projektem z drugiej wojny światowej. Zapraszam serdecznie. Jak zawsze zapraszam również do wszystkich linków, jakie macie w opisie tego filmu, czyli na moje social media, czy na grupę E D C Inspektor Gadżet na Facebooku, czy na kanał Piotrka, jej założyciela, gdzie również znajdziecie sporo noży, latarek i innego sprzętu. Dzięki, do następnego. Cześć!